Organizują różnorodne spotkania, takie jak Dzień Kobiet, Dzień Seniora, Zabawa Andrzejkowa, Opłatek, a oprócz tego szereg wycieczek turystyczno-krajoznawczych. Mowa o członkach Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Towarzyszyliśmy im w spotkaniu wielkanocnym, które odbyło się w Centrum Kultury i Promocji w dniu 21 marca.
Związek liczy ponad 200 członków, a spotkanie wielkanocne, częściowo połączone z Dniem Inwalidy, zgromadziło wszystkich tych, którzy chcieli spotkać się przy wspólnym stole i porozmawiać. Czemu służą takie spotkania?
Przede wszystkim służą integracji członków związku, no i jednocześnie mamy w programie integrację i edukację, bo w tym programie dzisiejszego spotkania jest między innymi taka rzecz jak wykład, krótki wykład służby zdrowia. Poza tym informujemy naszych członków o uprawnieniach, jakie daje Polski Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów.
Jak mówi prezes związku, jest to przyjemna praca z emerytami, ale przede wszystkim dla ludzi i z ludźmi. Dlaczego więc warto zostać członkiem Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów?
Bo emeryt po pierwsze, jeżeli pójdzie na emeryturę i zamknie się w swoich czterech ścianach domu, to połowicznie moim zdaniem żyje. Jeżeli przyjdzie tu do związku, to ma kolegów, znajomych, poznaje nowych ludzi. Oj, nawet mamy, muszę powiedzieć, małżeństwa związkowe, bo wiele osób się tu poznało. No i w tym wieku, no w tym młodszym jeszcze takim wieku, pobierają się.
Biuro Związku czynne jest we wtorki i w czwartki w godzinach od 9 do 13 w Centrum Kultury i Promocji w dzielnicy fabrycznej Kraśnika. Szczegółowe informacje na temat jego działalności są dostępne w biurze. Najbliższe spotkanie członków związku odbędzie się 25 kwietnia i będzie przebiegać pod hasłem Wiosna 2013.